Witam Państwa w czwartek, 13 dnia lutego. Z tej strony Daniel Kostecki. Obserwujemy wykres H4 pary euro-dolar, która dociera ponownie do kluczowych miejsc oporu. Mowa tutaj o górnym ograniczeniu kanału trendowego, a także o okrągłym poziomie 1,37. W zasadzie za tym wzrostem stoi tylko i wyłącznie realizacja stop lossów. Nie poznaliśmy tutaj żadnych tak znaczących informacji, aby rynek ten w tak silny sposób zwyżkował. Także tutaj coś jest na rzeczy i można by powoli rozważać zajmowanie pozycji krótkich ponownie z celem w okolicach nawet 1,3555, gdzie znajdują się kluczowe wsparcia dla tego rynku. Także warto zwrócić uwagę na to, co będzie się działo przy tych szczytach w najbliższych godzinach, ponieważ jeżeli pojawią się tutaj dość czytelne struktury odwrócenia trendu, to jak najbardziej ruch spadkowy byłby uzasadniony i właśnie ta strefa w tym momencie jest ponownie silnym oporem. Na parze dolar-jen obserwujemy cofnięcie po wyrysowaniu pięciofalowej struktury, która jest widoczna na wykresie liniowym. Tym samym można tutaj zakładać, że na dolar-jenie zobaczymy jeszcze przynajmniej trójfalową korektę. No może ona zejść nawet w okolice 101,82 albo ciut, ciut niżej. Natomiast wybicie 102,69 byłoby potwierdzeniem dla ruchu wzrostowego, ponieważ tutaj jeszcze obserwujemy coś w rodzaju odwróconego RGR-a, czyli lewe ramię, głowa, prawe ramię, więc wybicie 102,69 mogłoby przyczynić się do powstania większego ruchu do góry. No i tak duży ruch do góry obserwujemy dalej na parze funt-dolar, która pnie się kolejny dzień z rzędu w okolice ostatniego maksimum z 24 stycznia, czyli 1,6667 i cały czas rozwija nam się tutaj pokaźny impuls na fali trzeciej. Także ten poziom może być nadal celem dla kupujących. Wczoraj kupujący na warszawskim parkiecie zdecydowanie pokonali opory w okolicach 2455 punktów. Były tutaj dwa lokalne szczyty, widzimy jeszcze lukę hossy, tak więc w tym momencie najbardziej korzystnym dla kontynuacji trendu byłby retest tych poziomów wraz z tą luką hossy i następnie kolejny ruch wzrostowy. Także tutaj siła kupujących jest bardzo, bardzo wyraźna.